Ho, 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 widzowie. Krasnal Wojtek wita po raz kolejny w odcinku, który jest nadrabianiem zaległości, ponieważ zorientowałem się, że uwalnialiśmy już tyle Hot Wheelsów, a nie uwalnialiśmy modeli Matchbox. A to przecież też bardzo popularna marka. Więc dzisiaj bierzemy się za uwalnianie Matchboxów. Tutaj mamy zestaw numer jeden z serii Matchbox Collectors Ford Panel Delivery, a czyli dostawczak Ford z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego. Mamy nawet pudełeczko, ale nie po to uwalniamy, żeby trzymać go w pudełku. Tu mamy Forda, tu mamy pudełko. Pudełka już nie mamy. Mam bardzo mieszane odczucia odnośnie serii Collectors. No, ten Ford nie jest najgorszy. Ma gumowe opony, w miarę przyzwoite koła. A ilość detali jest całkiem niezła. Chociaż na tą cenę niekoniecznie jest to warte tyle. No ale wielka krzywda mi się nie stała kupując go, zwłaszcza że podoba mi się ten samochód. Więcej problemów mam z tym Mitsubishi trzy tysiące G T w kolorze żółtym. No, przy okazji może pokażę, jak te pudełka wyglądają. No, troszeczkę większe niż typowe pudełko na zapałki. Jest nawet rysunek fajny. Jak wróćmy do samego modelu. Nie jest to zły model, ale zaraz Wam pokażę, dlaczego mam problem z tą serią i z tym modelem, ponieważ to jest zwykły Matchbox, dokładnie ten sam Mitsubishi trzy tysiące G T z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego, tylko że w kolorze czerwonym.
Popatrzmy teraz na te dwa modele. Z tyłu jedyna różnica to będzie tutaj ta tablica rejestracyjna naklejona. Z przodu nie ma żadnych różnic. Ilość detali jest dokładnie ta sama. Owszem, mamy inne koła. Te koła mają gumowe opony. Tu mamy typowe matchboxowe koła. Tylko zadajmy sobie teraz pytanie. Ten model jest cztery razy tańszy od tego modelu. Czy taka ilość zmian usprawiedliwia taką różnicę w cenach? A teraz to nie jest dokładnie ten sam rok, ale model Mitsubishi trzy tysiące G T od Para sześćdziesiąt cztery. Spójrzmy na ten model. Ma podobnie jak modele Matchbox akrylowe światła, przy czym tutaj to jest oddzielny element, nie jest częścią oświetlenia. Ma gumowe opony oraz ma felgi, które są znacznie, znacznie bardziej realistyczne niż w modelu Collectors. Z tyłu światła to są akrylowe wkłady. Przy okazji warto zwrócić uwagę na spoiler. Tu spoiler jest oddzielnym elementem i widzimy, że jest to cieniutki element. Jest, są przerwy pomiędzy nim. Tutaj to jest odlew. No i teraz jeszcze porównajmy wymiary. Minimalnie większy Matchbox niestety nie jest modelem w skali jeden do sześćdziesięciu czterech, no ale tu nie ma wielkiego problemu. A przy okazji tutaj jeszcze są wkłady lusterek. U nas lusterka są takie, jak powinny być, jak by były w prawdziwym samochodzie, a nie jakieś kikuty z odlewu. No i teraz jest kolejna część problemu, ponieważ ten model oryginalnie jest droższy, ale ten model dało się kupić w cenie sześćdziesiąt procent tego modelu.
Normalnie bez zniżek byłby no droższy. Jakieś cztery pięć euro od modelu Matchboxa. Nadal jednak aktualne pozostaje moje pytanie. Czy te modele Collectors są tego warte? Kangoo. Teraz już będziemy szli seryjnie z uwalnianiem, ponieważ mamy dużo modeli do uwolnienia, a nie chcę robić kilkugodzinnego wideo. Jak widzimy, te Kangoo jest całkiem nieźle zrobione i pochodzi z dobrego roku. Jak na Matchboxa przystało, mamy nieźle zrobiony przód i nieźle zrobiony tył. Kolejny samochodzik Jeep Avenger. I uwalniamy. Przy okazji to te felgi są praktycznie identyczne. Oj, męczy mnie te Mitsubishi. Bardzo fajny dwukolorowy Jeep żółty z czarnym dachem. O, płyta podłogowa imitująca metalową. Niezły przód. Tył także niezły. Czas na kolejny. Orzełek. A M C Eagle z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego w kolorze brązowo-drewniastym. No jak na taki budżetowy samochodzik. Bardzo fajnie zrobili tą imitację paneli takiej drewnianej okleiny. No niestety tył i przód nie bardzo. No i bardzo plastikowa płyta podłogowa. Interesujący model, który mógł być wykonany lepiej. Ale coś, co lubimy. Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy w kolorze czerwonym.
Typowe koła. Mamy detale z przodu. Mamy detale z tyłu. No, nawet wydech jest całkiem nieźle zrobiony. Jest tablica rejestracyjna. Mamy nawet G T trzy tutaj zrobione. Środek nie najgorszy. Bardzo, bardzo fajny model. Po raz kolejny nie mam się do czego przyczepić, więc będę smutny. Cadillac. Cadillac Series sześćdziesiąt dwa Convertible Coupe z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. I kolejny bardzo fajny model od Matchbox. Bardzo fajny przód, bardzo fajny tył. No, gdyby był pomalowany, byłby jeszcze lepszy, ale ten zderzak z kiełkami nadrabia. Bardzo fajny bok. I muszę przyznać, że bardzo podoba mi się ten dach, który jest robiony na imitację jego z materiału z pofałdowaniami. No to, żeby nie było zbyt nowych samochodów. Morris Minor. Minor. Saloon. No miałem okazję restaurować dla znajomego taki samochód. Bardzo sympatyczne samochodziki. Nieźle zrobiony tył i przód. No z boku tutaj nie było zbytnio co zrobić, ale fajny samochodzik. No to tego szaraczka przejdźmy do czegoś bardziej jaskrawego. Koenigsegg Gemera.
A przy okazji, jaka jest wasza opinia o tym Koenigseggu w porównaniu do modelu Hot Wheels? O, w tym roku widzieliśmy je. Nieźle z tyłu, nieźle z przodu. No, generalnie jest całkiem fajnie. Porządny Hot Wheels. Ford Ranchero z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. I muszę przyznać, że jest to bardzo fajny model. No przód niewiele tutaj można było zrobić, bo mamy srebrne detale plastikowe, ale tył jest naprawdę niezły. Bok jest bardzo dobry. Bardzo ciekawe kółka. Proste, ale świetnie pasują do tego modeliku. Fiat pięćset Turbo z roku dwa tysiące dziewiętnastego. W kolorze czarnym. Mały, sympatyczny samochodzik. Cieszy mnie, że tutaj te koła zastosowano czarne, nie próbowano dawać srebrnych, ponieważ no, nieźle pasuje do całości. Bardzo fajny tył, ma dużo detali. Przód też. Zawartość ciekawostek w takim malutkim modeliku duża. O, nie pokazałem, co będzie tutaj. A mamy Renault Megane z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. W kolorze czerwonym z czarnym dachem. Fajny tył, fajny przód. I to wszystko. McLaren Spider siedemset dwadzieścia S. O, trzeba przyspieszyć. No, jeszcze trochę zostało.
Przód tragiczny nie jest, szału nie robi. Tył jest bardzo fajny. No szkoda, że kierownica niezbyt jak na kabriolet. Przeciętny model bardzo fajnego samochodu. Audi T T R S Coupe. Zielona kupetka. W bardzo fajnym zielonym metalicznym kolorze. O, typowe koła. Przód bardzo fajny. Nawet tutaj mamy logo. Tył nie jest zły. Mamy logo Audi. Mniej więcej tutaj. Jest też jakaś kalkomania w tym miejscu. Nie najgorszy model. Lotus Europa z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego. No dla mnie to jest jeszcze dodatkowa wartość tego modelu, że dostałem go od bratanicy, która kupiła i przywiozła go z-, wracając z wakacji w Polsce. Mam kilka luzaków tego z tym Lotusem i bardzo go lubię, więc nie będę narzekał. Niestety pod względem detali jest tak raczej średnio. W porywach do brak. Bardzo interesująca sylwetka, nie do końca interesujący kolor. No, z przodu mamy jakieś, jakąś srebrną kropkę imitującą logo, ale ani światła z przodu czy z tyłu nie są pomalowane, za to mamy detale takie jak klamki. Ford Pickup z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego. No, w ciekawym wykonaniu, malowanie Mooneyes. Chyba najbardziej Hot Wheelsowaty model Matchboxa, jaki dzisiaj zobaczymy.
A tutaj taki zwykły samochodzik Mazda trzy z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Niebieska. Jak na taki zwykły samochód z przodu całkiem przyzwoicie. Z tyłu również bardzo fajnie. Nie do końca tylko rozumiem sens robienia takiego spoilera. Pokażcie mi samochód, znajdę w nim wady. Chociaż nie zawsze. Porsche Cayenne Turbo. Drugie Porsche w tym zestawieniu. No to jest taki prosiaczek dosyć pulchny. Ma troszeczkę tej słoninki. A przód fajny, jest nawet logo Porsche. Kółka są, bo są. Tył jest, tył jest całkiem fajny. Mamy napis Porsche, mamy fajną imitację świateł. Mamy także tutaj przyzwoicie, przyzwoicie. Volvo X C czterdzieści. Powiem tak, do tego się w ogóle o nic nie będę przyczepiał, ponieważ przed oczami mam obraz Volvo <laughs> X C czterdzieści od Matchboxa, a od Hot Wheels. No to powiedzmy, że to jest nieporównywalne. Biały kolor, sporo detali z tyłu. No i warto zwrócić uwagę, że nawet postarali się, żeby zrobić to charakterystyczne młot Tora. Przód też jest niezły. Chociaż tutaj już te światła nie są tak charakterystycznie zrobione jak na Volvo, ale tył jest naprawdę, naprawdę niezły. I ostatni z pojedynczych Matchboxów Lamborghini L M zero zero dwa.
Bardzo mnie zaintrygował ten model. No nie dlatego, że to jest jakieś nietypowe Lamborghini, że my inaczej sobie Lamborghini wyobrażamy. Zaintrygował mnie z powodu koloru. Jest taki dosyć dziwny kolor, który jest matowy srebrny, matowy metal. Dosyć interesująco to wygląda. Z przodu mamy zrobione światła. Z tyłu również. Mamy zapasowe koło. Mamy bardzo fajnie zrobioną tablicę rejestracyjną. No to przynajmniej na koniec nie będę marudził. Bardzo fajny model. Bardzo nietypowego Lamborghini. Jeszcze przekopię tutaj, żeby zobaczyć, czy na pewno pod tą stertą kartonów nie ma więcej. Nie ma więcej. A na przyszłość mamy jeszcze trzy pięciopaki. Ale to już na inny odcinek. A ten filmik już przekroczył dwadzieścia minut. Dziękuję za uwagę. Ktokolwiek wytrwał ze mną, no to musiał być bardzo, bardzo wytrwały albo bardzo odporny na zasypianie przy słuchaniu mojego głosu. Dziękuję wszystkim. Życzę wszystkiego najlepszego i do zobaczenia.